Konfiguracja modułu internetowego ecoNET. Jeżeli moduł internetowy ecoNET został zainstalowany w późniejszym czasie, parametry połączenia należy ustawić przy pomocy kreatora połączeń. W tym celu należy wejść do menu, klikając w ikonę w lewym dolnym rogu, następnie wybrać Ustawienia użytkownika i tam połączenia bezprzewodowe. Na ekranie należy wybrać opcję Kreator konfiguracji ecoNET i postępować zgodnie z instrukcją konfiguracji połączenia. Po poprawnym wprowadzeniu tych parametrów wykonaj test połączenia. Po zakończonym teście pojawi się status połączenia, Q R kod zawierający unikalny numer U I D urządzenia oraz ten sam numer zapisany tradycyjnie na dole ekranu. Po przejściu całego kreatora urządzenie przejdzie do normalnej pracy.